Na tym filmiku pokażemy, czym jest adresowanie mieszane i jak działa. Zaczniemy od przypomnienia adresowania bezwzględnego. Mamy tutaj sprzedaż 10 produktów w 2020 roku i pomimo, że mamy tutaj podane kursy waluty z 2018, 2019 i 2020, to nagłówek tabelki wskazuje, że tak naprawdę potrzebujemy tylko tej jednej wartości. Tworzymy szybko formułkę przeliczającą złotówki na euro i wiemy, że w tym przykładzie adresowanie mieszane i jeszcze nie będzie potrzebne, ponieważ tutaj wystarczy przy przesuwaniu formuły powstrzymać to czerwone odwołanie od przesuwania się razem z przesuwaną formułką. Robimy to blokując kolumnę i wiersz, czyli blokujemy, wstawiając dolara przed J, blokujemy czerwone odwołanie od poruszenia się w prawo lub w lewo, czyli pozostanie w kolumnie J, a dolarek przed siódemką blokuje nam wiersz siódmy, ten poziom, i nasze czerwone odwołanie nie poruszy się ani w górę, ani w dół. I to jest adresowanie bezwzględne, które już omówiliśmy w poprzednim filmiku. Wynik zawsze wyrywkowo sprawdzamy. Wszystko się zgadza, kurs 2020 został. To jest bardzo prosty przykład. Inaczej wygląda sytuacja w tabelce w przykładzie drugim. Tutaj mamy sprzedaż w trzech kolejnych latach, więc te wartości w kolejnych kolumnach musimy przeliczać na euro według kursów z kolejnych lat. Więc tu już adresowanie ani względne, ani bezwzględne nam nie wystarczy. Zawsze zaczynamy od stworzenia podstawowej formułki, którą za chwilę będziemy modyfikować. Więc produkt pierwszy przeliczam przez kurs z 2018 roku zgodnie z kolumną. I teraz na czym nam zależy? Zależy nam na tym, żeby nasze niebieskie odwołanie przesuwało się, za chwilę będę przesuwał formułkę w prawo i będę przesuwał ją w dół. Więc to odwołanie niebieskie musi przesunąć się z nami w prawo i w dół, ponieważ będę chciał na przykład tutaj w tej komórce przeliczyć tą wartość. Więc nie ruszam niebieskiego odwołania. Natomiast co wolno, a czego nie wolno odwołaniu czerwonemu, czyli kursowi walut. Za chwilę, jak przeciągniemy formułkę w prawo, to to odwołanie przesunie się z nami w prawo, czyli kolumna zmieni się, ten adres I19 za chwilę zmieni się na J19 i na K19 i to jest ok, więc nie wolno nam wstawić dolarka przed I, przed kolumną I, ponieważ wtedy zablokujemy ten ruch.
Natomiast jak za chwilkę będziemy przeciągali formułkę do dołu, to to odwołanie nie może się przesunąć z nami do dołu. Musimy ten ruch powstrzymać. A robimy to w bardzo prosty sposób, wstawiając dolarka, symbol dolara, symbol blokady, przed wierszem. Wtedy ten wiersz 19, co widać tutaj, nie zmieni się, nie będzie mu wolno zrobić tego ruchu. I to jest to, o co nam chodzi. Taki przykład, kiedy wstawiamy blokadę albo przed wierszem, albo przed kolumną, ale jest to tylko jedna blokada, nie dwie, tak jak w adresowaniu bezwzględnym, to jest adresowanie mieszane. Sprawdźmy, czy działa. Przeciągamy formułkę w jedną stronę i w drugą stronę i wyrywkowo sprawdzamy jakiś wynik. W tym przypadku produkt trzeci z 2020 przelicza się po kursie z 2020. W tym przypadku z 2019 produkt ósmy przelicza się po kursie z 2019. Wszystko się zgadza. Przejdźmy do przykładu trzeciego. Tu również będzie adresowanie mieszane, bo widzimy, że kolumny będą musiały się zmieniać. I tu pewna pułapka czyha na nieuważnych Excelowiczów, ponieważ tworzymy podstawową formułkę, czyli produkt ze sklepu pierwszego z 2018 roku dzielimy, musimy podzielić to przez kurs z 2018 roku, tylko tutaj lata mamy podane pod sobą, jedno pod drugim. Jeżeli chciałbym skorzystać z takiego układu danych, tutaj mam w pionie, tutaj mam w poziomie, to to się nie uda. Dlatego podjadę troszkę wyżej i użyję danych podanych w takiej formie, jak mam tam na dole w tabelce. Czyli w tej chwili komórka B31 jest dzielona przez komórkę J5, mimo że one są dosyć daleko od siebie, nie ma to większego znaczenia. I już wiemy, że adresowanie względne w tym przypadku nie zadziała, więc komórkę B31 w tym przypadku zostawiamy w spokoju, natomiast w komórce J5, kiedy za chwilę przeciągniemy naszą formułę w prawo, to temu odwołaniu czerwonemu nie wolno poruszyć się z kolumny J, ponieważ wtedy dostaniemy błąd dzielenia przez 0. Dlatego w naszej formułce, zjeżdżamy troszkę do dołu, w naszej formułce blokujemy, wstawiając dolarka, kolumnę J i wtedy nasze odwołanie już nie będzie mogło zrobić tego ruchu. Sprawdźmy, czy to zadziała.
Przesuwamy w dół, przesuwamy w prawo. Sprawdzamy. Komórka niebieska swobodnie przesunęła się. Tu była oryginalna formułka. W dół i w prawo, proszę bardzo, przesunęła się. Natomiast komórka czerwona przesunęła się o jeden w dół, natomiast nie przesunęła się już w prawo. Ten ruch został zablokowany. Najczęstsze błędy, jakie się popełnia przy tego typu zadaniach. Pozbędę się na chwileczkę moich formułek, aby wywołać błąd. Pierwszy błąd najczęściej spotykany to jest po prostu zapomniałem o adresowaniu. Przesuwam formułkę, mam problem, błąd dzielenia przez 0. Z czego wynika? Ano wynika z tego, że odwołanie niebieskie posłusznie się przesunęło, odwołanie czerwone również posłusznie się przesuwa i spada w dół, czego mu przed chwilą robić nie było wolno. Tutaj nie ma żadnej wartości, program nie wie, przez co ma podzielić. No, nie ma wartości, nic tu nie ma, 0. Błąd dzielenia przez 0. Można też dostać błąd, który wygląda w taki sposób. Kiedy mamy tutaj serię hashtagów, to oznacza, że tu jest jakiś wynik, bo proszę spojrzeć, że formułka tu jest i się wykonuje. W pasku formuły to świetnie widać. Natomiast wynik po prostu nie ma miejsca, żeby się wyświetlić. W tym przypadku najlepiej dać mu trochę miejsca i ten rodzaj błędu już nie wystąpi. Myślę, że adresowanie mieszane nie jest zbyt trudnym zagadnieniem, ale jego opanowanie jest kluczowe do działania bardzo, bardzo wielu formułek. Życzę powodzenia, pozdrawiam.